Mgła przyszła niespodziewanie. Rankiem Kosobudy, mała zaniedbana wieś w sercu Kaszub, tonęły jeszcze w szarym, zimnym świetle jesieni. Drzewa na skraju lasu uginały się pod ciężarem wilgotnych liści, a asfaltowa szosa lśniła od nocnego deszczu. Ale kiedy zegary w zapomnianych domach wybiły dziesiątą, mgła zaczęła się sączyć z lasu. Najpierw jakby nieśmiało. Delikatne strugi białej waty, wijące się przy ziemi, oplatały korzenie drzew, wypełzały na półościste łąki i zarośla. Ludzie patrzyli na to z niepokojem, przerywając swoje zwykłe czynności. Stare kobiety rzucały okiem zza firanek, mężczyźni odchodzili od warsztatów, dzieci cichły na podwórkach. W ciągu godziny cała wieś zniknęła. Gęsta, łojowata mgła przypominająca zbutwiałe mleko, zawisła nad dachami domów, zalewała studnie, wciskała się w szpary pod drzwiami. Powietrze zrobiło się ciężkie, tępe, przesycone czymś ostrym, metalicznym, co drażniło gardła. Zaczęły się dziwne odgłosy. Z gęstych warstw mgły dochodziły stłumione stuki, jakby ktoś powoli stukał kijem o asfalt. Dalej słychać było skrzypienie ciągnące się, rozdzierające światło ciszy, pękające jak zamrożone drewno. A potem przyszły cienie. Na drodze tuż za rozklekotanym sklepem spożywczym z mgły zaczęło się wyłaniać coś wielkiego. Czarne, nieregularne kształty, jakby skrzyżowanie jelenia, żyrafy i pająka, szurały powoli w stronę budynków. Ich poruszanie się nie było naturalne, każdy krok wydawał się zbyt płynny, zbyt wydłużony, jakby czas wokół nich się rozlewał. Pierwsza ofiara była stara Nowakowa. Wyszła przed dom, owijając się rozklekotanym swetrem, z oczami ślepo wpatrzonymi w białą otchłań. Kiedy szkieletowata dłoń stworzenia dotknęła jej ramienia, Nowakowa wrzasnęła. Ale krzyk był przytłumiony, jakby wciągnięty w mgłę, zagubiony na zawsze. Potem wszystko potoczyło się lawinowo.
Podoba Ci się nasz materiał? Kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, by być na bieżąco z nowymi filmami.
Ludzie zamykali okna, barykadowali drzwi szafami, rzucali meble na klamki. Mgła napierała z uporem, cieknąc przez szczeliny, sycząc jak wąż. Stwory, teraz już widać było ich całe stada, przesuwały się ulicami, cicho, niemal majestatycznie, jakby świat należał już tylko do nich. W centrum wsi, w starej remizie strażackiej, schroniła się garstka ludzi. Piętnastu mężczyzn, kobiet, dzieci, wszyscy drążycymi oczami wpatrzeni w zamknięte drzwi. Pani Wojtasik, kucharka z podstawówki, trzymała w rękach tasak do mięsa, ściskając go tak mocno, że krew odpłynęła z palców. Co jakiś czas ktoś słyszał odgłosy zza ścian, stukot pazurów, szorowanie czegoś ciężkiego po murze, łagodne, ni to westchnienie, ni to warknięcie. Czas się całkowicie rozmył.
Godziny, może dni były tylko niekończącym się pasmem ciemnienia i rozjaśniania się mgły za oknami. Głód przyszedł szybko. W lodówce znaleziono kilka zwiędłych marchewek i zapomniany słoik kiszonej kapusty. Ludzie żuli powoli, z rezygnacją trzymając się blisko siebie. Dzieci przestały płakać, patrzyły tylko wielkimi, pustymi oczami. Kiedy pierwszy raz usłyszeli drapanie na dachu, wiedzieli, że nie przeżyją. Ktoś zaproponował wyjście, a dokładniej przebicie się do starej plebanii, gdzie podobno był agregat i zapasy. Pięćdziesiąt metrów wśród mgły. Poszli w trzech, nie wrócił nikt. W remizie zapach strachu był już niemal namacalny. Tępy, lepki, wdzierający się do nosa razem z wonią pleśni i przerażenia. Ludzie przestali rozmawiać, nawet szeptem. Siedzieli, każdy osobno wpatrując się w ciemność. A mgła gęstniała. Czasami tuż za brudnymi szybami pojawiały się kontury. Długie, cieniutkie palce ociekające błotnistym płynem. Oczy, czasem jedno, czasem dziesięć, błyszczące lodowatym światłem. Niektórzy nie wytrzymywali. Mężczyzna w kurtce roboczej rzucił się na drzwi z krzykiem, rozwarł je na oścież i wybiegł, tonąc natychmiast w bieli. Jego krzyk urwał się po kilku sekundach, zastąpiony mokrym, mlaskającym odgłosem. Na koniec przyszła ciemność. Mgła jakby syta, zaczęła gęstnieć do konsystencji galarety. Światła zamigotały, potem zgasły. Ludzie trzymali się za ręce, ściskając, drżąc, modląc się bezgłośnie. W ciemności, która śmierdziała zgnilizną i starą krwią, coś zaczęło się przemieszczać. Ciche szuranie, miękki miarowy chrzest. I wtedy drzwi remizy ustąpiły. Z mgły wypełzło coś, czego ludzkie oczy nie były w stanie pojąć. Ciało pulsujące, porośnięte setkami chitynowych odnóży, o tysiącu oczu, każde patrzące w innym kierunku. Cisza rozdarła się wrzaskiem. Ostatnim, jaki usłyszały Kosobudy. Nad ranem mgła opadła, a wieś była pusta. Domy rozwarte jak martwe usta, ulice zasypane dziwnymi, czarnymi plamami jak po rozlanej ropie. Ślady butów urwane nagle, na środku drogi. A las stojący w milczeniu wciąż tętnił własnym, upiornym życiem. Epilog. Mgła nie rozproszyła się wraz ze świtem. Gdy pierwsze, blade promienie słońca dotknęły zbutwiałych dachów Kosobud, biała masa zaczęła powoli, niemal świadomie sunąć dalej. Sunąc po pustych drogach, wpełzając w rowy, przeskakując przez zakurzone pola. Tam, gdzie przechodziła, ziemia stawała się jałowa, czarna, pełna pęknięć i śladów, których nie dało się przypisać żadnemu znanemu stworzeniu. Po południu mgła dotarła do Nowych Barkowic. Miasteczka większego, żywszego, gwarnego jeszcze tego ranka.
Nikt nie zauważył jej przybycia. Rozlała się najpierw po łąkach, potem wpełzła do ogrodów, ukryła się w piwnicach i szopach. Ludzie jeszcze śmiali się, rozmawiali, dzieci grały w piłkę na placu zabaw, podczas gdy biel rozpełzała się wzdłuż chodników niczym cichy zwiastun śmierci. Wieczorem pierwsze zaczęły wyć psy, długimi, pełnymi trwogi jękami, niesionymi przez nieruchome powietrze. Potem przyszła cisza. Gęsta, dławiąca, martwa. A mgła jak żywy organizm pulsowała w świetle latarni, zagęszczając się przy progach domów, wyciągając swoje lodowate maki ku ciepłu ludzkich serc. Kosobudy były tylko początkiem. Mgła była głodna i wiedziała, gdzie pójdzie dalej.
Jeśli spodobała Ci się ta historia, koniecznie zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem!